Siema, siema, tutaj Spike, czyli Hardcox na serwerze. Ten serwer jest na jeden dwa trzy, oczywiście bez premium i także z premium można wejść na ten serwer. Jest on prawie non-stop dwadzieścia na dwadzieścia, ale jeżeli chcecie mieć czterdzieści slotów, to wystarczy wejść na nasze forum i klikać na reklamę po prawej stronie. Za każdą klikniętą reklamę dostaniemy około dwudziestu groszy, które się oczywiście przyda. No i będzie wiadomo, że serwer nie padnie i losowo co tydzień jest przydzielany V I P. Ale oczywiście V I P-a też można kupić za bardzo niewielką cenę. Czyli tak, wbijmy na serwa. Oczywiście musiało kogoś kliknąć, żebym ja wbił. Ok, wpiszę spawn. No i G G właściciela, oczywiście to jest moje. O, piszą już do mnie. I tutaj tabliczki są, które warto czytać. Tutaj co V I P daje. I oczywiście są non-stop dwadzieścia na dwadzieścia, tak? Nie wiem, dopiero od drugiej już się liczba graczy zmienia. Nawet tam to już zależy od dnia. Więc dobra. To jest tak. Schowajmy już tutaj troszkę E Q. Włączmy mi gamę modę. Hardcox. Dobra. Gamę modę mam wyłączone. Jeżeli chcecie sprawdzić, co daje Kit Tools, to oczywiście wam mogę pokazać. Kośnik Kit Tools. Możecie wpisywać ile chcecie. To tak, Kit Tools daje jedno mięsko, jeden mieczyk, jeden kilof, chyba osiem, o, osiem skóry, jedna wełna, no i raczej to wszystko. Dobra. Oczywiście ludzie tak nie budują jak na Freebuild, Roleplay i R P G, bo ponieważ, jakby to powiedzieć, no to jest serwer survival, survival, więc w każdej chwili ktoś może podbić twoją gildię i po prostu ją po-, rozwalić i się na tym skończy zabawa, ale no nie polecam się poddawać, ponieważ dosyć ciekawy i oczywiście jak tutaj Siemka dwa pięć sześć napisał, no niestety kradną niektórzy ludzie, no ale trzeba być na takie rzeczy odpornym i utrzymać się w po prostu jak najlepiej. Bardzo łatwo to od-, odrobić wszystko, naprawdę bardzo łatwo. Są dosyć ciekawe gildie, zero lagów. Jak widać, bardzo dobra łączność, a mój, mój internet nie należy do najlepszego. No i co by więcej mówić, ja oczywiście nie hostuję tego serwera, on jest na mineserv kropka e u. Oczywiście link podam w opisie. Więc dzięki wielkie i zapraszam na serwer. Trzymajcie się.